Zadanie 15. Szybko i łopatologicznie, bez żadnych wzorów, możemy rozwiązać w ten sposób. W ciągu arytmetycznym określonym dla n większych równych od 1, czwarty wyraz jest równy 3, a różnica tego ciągu jest równa 5. Suma pierwszych czterech wyrazów jest równa. Co o tym wiemy? Czwarty wyraz jest równy 3. Zaraz sobie to zapiszemy. A4 równa się 3. Co wiemy dalej? R, czyli różnica naszego ciągu, jest równa 5 plus 5, czyli im dalej, tym wyrazy będą <clears throat> o wartościach rosnących. Z tego wynika, że A3 musiał być o 5 mniejszy od A4, czyli minus 2. Idziemy dalej. A2 o 5 mniejszy niż A3, czyli minus 7. Tak samo A1 równy minus 5 od minus 7 minus 12. Po zsumowaniu tych czterech wyrazów dostajemy wynik minus 12 minus 7 minus 2 dodać 3. Co jest równe minus 19 minus 21 plus 3 minus 18. I mamy też odpowiedź C.